Siemanko, witajcie, Martos z tej strony. Witam na kolejnym filmie. Dzisiaj teścik GTX 1050. Ale nie taki zwykły, bo jest to wersja 3 gigowa na szynie 96 bit. Taka trochę nietypowa, bo to jest nowszy model GTX 1050. On wyszedł później, tylko taki trochę mocniejszy, ma 1 giga więcej pamięci, chociaż trochę obcięli szynę, ale i tak wydajnościowo jest lepiej, bo to bardziej wydajnościowo jest porównywalne do 1050 w wersji TI. Taka w sumie dość niespotykana karta. Tutaj mamy wersję od Palita, nawet tam jeszcze jest ta folijka na tym. Dobra, podłączymy sobie do kompa testowego. Sprawdzimy wydajność, parametry, jak to wygląda. Trochę czytałem na necie o tej karcie. Tak jak mówiłem wcześniej, nowszy model. Oni ją tam wprowadzili chyba w 2018 jako w zamian za model 1050. Pewnie dodali pamięci, bo 2 giga to tak już w tym czasie średnio. Tutaj polecam kanał. Ciekawe filmy. Można zajrzeć, dać suba, jak ktoś jeszcze nie daje. Dobra. Odpalamy kompa. Dobra, system startuje. Dobra, tutaj od razu na szybkości test Cinebencha. Tutaj mamy od razu parametry. Można sobie zobaczyć. Tutaj w opisie normalnie jest GTX 1050. GDDR5 pamięci 3 GB. Tutaj mamy trochę wyższe zegary niż w wersji TI. Temu na niektórych właśnie benchmarkach pokazuje, że jest nawet trochę wydajniejsza od TI. No ale ma 1 giga mniej pamięci. Tutaj mamy przy tej szynie 96 bit przepustowość niższą, bo 80 parę tam było.
Dobra, zaraz tu będziemy mieć wynik, ile wyszło nam w teście. Tutaj możecie zobaczyć 8% różnicy. Tu wyszło 84, 66 FPS. Tutaj niby wydajniejsza taka ogólna, ale w grach to pewnie wersja TI będzie lepsza, bo ma jednak 4 GB pamięci. Dobra, tak to się prezentuje. Nie wiem, czemu obcięli tą szynę. Pewnie jakby zrobili na szynie 128 bit, to by pewnie było dużo wydajniejsze od wersji TI. No ale też karta była dużo tańsza. Dobra, tutaj mamy dużo wersji było tej karty. No i dobra, tak jak mówiłem, to jest wersja TI, trochę osłabiona teoretycznie, bo zegary są dużo wyższe niż w wersji TI. Bo jestem ciekawy, jak to się tam sprawdzi w graniu, chociaż co tutaj mamy? Direct 12.1. Nie wiem, chyba w dniu premiery ta karta gdzieś kosztowała, nie wiem, 600 zł. To chyba cena taka jak za zwykłą wersję. 4 giga TI wersja chyba kosztowała z tysiaka. Co tutaj mamy? Zasilacz też nie musi być jakiś mocny. Tutaj mamy, znalazłem na necie informacje, możecie zobaczyć. Tutaj zobaczcie, jaki jest zegar. Ona miała najwyższy zegar. Tutaj jest chyba to samo. Taktowanie rdzenia. Widać tutaj wersja TI 1290. Ta 3 gigowa ma 1392. Tego ona jest trochę wydajniejsza ze względu właśnie, że te zegary są podbite. Chociaż pewnie też by można było podkręcić. Tutaj mamy tą, zaznaczyłem ogólną tą wydajność. No i tutaj widać przepustowość na szynie 96 bit jest trochę niższa.
To jeszcze artykuł z tego, jak jeszcze było przed premierą, jeszcze nie wiedzieli za bardzo chyba danych tej karty. No i dobra, to taki szybki teścior CS-a. Ustawienia klasycznie, najniższe. No i dobra, tak to wygląda. Pewnie FPS-y będą większe, jakbym tego programu nie miał uruchomionego. Dobra, jak widać, no to mamy tak ponad 150 klatek. Tutaj miejscami 250. Jak widać, tak poniżej 150 nie spadają klatki. Także myślę, że jest ok. Dobra, kartę można kupić w podobnej cenie w sumie jak wersję 1050 2-gigową. No, tutaj mamy dużo wyższą wydajność, no i mamy tą jedną, znaczy mamy 1 giga pamięci więcej w gratisie. Także na pewno się to przyda. Sprawdźmy jeszcze Fortnite'a. Rozdziałka 1680. Ustawienia te najniższe. No i dobra, zobaczcie tutaj 170, nawet 200 klatek. Także jest fajnie. Można by było nawet grać na tych wyższych ustawieniach spokojnie. Widać, że karta daje radę. Nie wiem, co to jest, postrzelamy trochę do tego. To ma być na szybkości teścik, także karta widać chodzi fajnie.
Spokojnie wystarczy do grania w Fortnite'a czy w CS-a. Nic się nie zacina. Tutaj użycie mamy. Temperatura też spoko. 56 stopni. W kolejnym filmie będziemy testować komputer Dell Optiplex z Pentiumem. Potem go trochę rozbudujemy. Wsadzimy tam i piątkę czwartej generacji, kartę graficzną. Na dzisiaj to już będzie tyle. Także widzimy się na kolejnym filmie. Narka, cześć.